Święty Paweł w swoim liście do Galatów, w tym liście, który był dla niego listem niełatwym, trudnym, bo do swoich dzieci w wierze musiał pisać słowa bardzo twarde, bardzo mocne, aby ich odwrócić od tego błędów, które weszli, można by powiedzieć, w których pewni ludzie ich wprowadzili. I zobowiązując ich do zachowywania prawa żydowskiego. I właśnie w tym liście do Galatów, rozwiniętym potem bardzo obszerny list do Rzymian, święty Paweł wykłada, jaką rolę ma prawo, że prawo i zachowywanie przykazań, no nie można powiedzieć tak ostro, że nie prowadzi do zbawienia, ale że nie prowadzi bezpośrednio do zbawienia. Że zachowując prawo, trzymając się go, nie dojdziemy do zbawienia. Co więcej, mówi, że ci, którzy myślą, że zbawią się, znajdą usprawiedliwienie tylko przy pomocy prawa, nie potrzebują Chrystusa. Chrystus dla nich umarł na darmo. I to jest niebezpieczeństwo, bo wejść w tę pułapkę prawa, zachowywania go, wypełniania tylko swoich obowiązków, tego, co należy, bo słowo obowiązek, ono pochodzi nie w sposób etymologiczny, ale ma w tle greckie słowo deon, tak brzmi jezuicki portal, notabene deon. Dei znaczy trzeba coś robić, dei po grecku. Deon znaczy to, co się powinno robić, powinność. Stąd się wzięła potem ta cała etyka, którą się nazywa deontologią. Niektórzy pewnie o tym słyszeli. Deontologia, a więc etyka pełnienia obowiązku. To nie jest chrześcijaństwo, to jest Stary Testament. Jeszcze nasycony do tego stoicyzmem greckim. I święty Paweł mówi, że to nie prowadzi do usprawiedliwienia, do zbawienia. Ale w dzisiejszym czytaniu pokazuje nam, do czego prowadzi. Jeśli się to przeżywa we właściwy sposób. Jeśli przeżywa się prawo, które otrzymaliśmy, nie jako narzędzie zbawienia, ale jako dar Pana Boga, który czemuś służy. A czemu służy? No, służy temu, żebyś odkrył, czy odkryła, że nie jesteś w stanie tego prawa wypełniać, Że to prawo cię oskarża ostatecznie i żeby szukać ratunku. Żeby szukać tego ratunku, który nazywa się Zbawiciel. Prawo ma jedno zadanie. Prowadzi nas do Zbawiciela. Dając nam nierzadko w kość. Bo trzeba też rozumieć ten tekst świętego Pawła, który mówi, prawo stało się dla nas wychowawcą, który miał prowadzić ku Chrystusowi. W języku greckim wychowawca to paidagogos. Paidagogos, tłumacząc dosłownie, to jest ktoś prowadzący chłopca. Paidagogos to nie był pedagog w naszym rozumieniu, chyba że nasi pedagogowie zarazili się tym starym sposobem bycia pedagogiem. Pedagog to był niewolnik. To już może być tak, że niektórzy pracując jako pedagodzy czują się jak niewolnicy. Niewykluczone. Ale co więcej, ten pedagog miał za zadanie prowadzić chłopców, no bo wtedy chłopcy chodzili do szkoły, do nauczyciela i chronić go po drodze, ostrzegać go, bronić go, jeśli trzeba. A jeśli chłopiec był niegrzeczny, no to dawać mu też, że tak powiem, w kość czy w skórę. Miał prawo, chociaż chłopiec był synem Pana, to pedagog jako niewolnik miał to szczególne prawo. Także karcić tych, których prowadził. I mówi święty Paweł, że prawo jest takim pedagogiem. I jeśli ktoś jest pod prawem, no to trochę jest jak niewolnikiem. To raz. Klemens Aleksandryjski będzie to tak mocno podkreślał, że byłeś w pewnym momencie niewolnikiem pod prawem. I teraz to prawo prowadzi nas, to znaczy pokazując nam naszą niedoskonałość, pokazując nam to, że nie jesteśmy w stanie wypełnić Bożych przykazań, a zwłaszcza prawa miłości. Pokazuje nam nasz grzech i to, że nie potrafimy się z niego uwolnić. To Izrael przeżył z niesamowitą mocą i to pokazywali mu prorocy, szczególnie w czasach niewoli babilońskiej, bo przecież oni mieli to prawo przez wieki. Starali się jakoś go wypełniać. Owszem, robili to bardzo niedoskonale. I skutek był taki, że ostatecznie przez niewierność też prawu, którego nie potrafili wypełniać tak jak należy, trafili z powrotem do niewoli, z której Pan Bóg ich wyprowadził. Wyprowadził ich z niewoli egipskiej, dał im prawo, żeby żyli według tego prawa i z tym prawem potem trafili do niewoli. I prorocy, zwłaszcza prorok Izajasz, będzie to bardzo celnie pokazywał, jaka jest natura człowieka.
Najmocniejsze bodaj jego słowa to te, które być może usłyszymy w Adwencie, bo wtedy się czyta przede wszystkim Izajasza, że nawet wszystkie nasze dobre czyny są jak skrwawiona szmata. Nie? Że wszystkie one są zatrute. Zatrute egoizmem, zatrute naszą słabością, naszą interesownością. No ale co w takim razie? I wtedy właśnie temu odkryciu w niewoli babilońskiej towarzyszy obietnica Pana Boga, że na to wszystko przyjdzie Mesjasz. Prorok Izajasz przede wszystkim, ale inni prorocy zapowiadają Mesjasza. To prawo, które, jak mówi święty Paweł, prowadzi do Chrystusa. Nie prowadzi do zbawienia, ale jeśli się je właściwie pojmuje i człowiek się mu poddaje i przyjmuje jego osąd niemiłosierny, bo prawo osądza niemiłosiernie, prowadzi do miłosiernego Zbawiciela, do Jezusa Chrystusa. I to jest rozwiązanie. Rozwiązaniem jest wiara w Jezusa Chrystusa, w Jego miłosierdzie, w Jego ofiarę dla nas, w to, co celebrujemy w tej Eucharystii. To jest prawdziwa droga zbawienia. On daje nam zbawienie. My sobie go nie potrafimy wyprodukować. Ostatecznie właśnie, jak mówi święty Paweł, bo wy, którzy zostaliście, i tu mamy znowu słowo, już ktoś mi to zarzucił, że krytykuję za często język polski, no ale co nam zostaje? Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni. Gdybyśmy wzięli tekst grecki, trzeba byłoby przetłumaczyć, wy wszyscy, którzy zostaliście zanurzeni w Chrystusie. Przyoblekliście Chrystusa. Przyoblekliście się w Chrystusa, czy przyoblekliście Chrystusa. Co to znaczy? Zanurzeni w Chrystusie, to znaczy zanurzeni w Jego istocie, w Jego miłosierdziu, w Jego naturze. Co więcej, my, którzy jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy zanurzeni. Ja Ciebie chrzczę w imieniu, znaczy w naturze Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wy wszyscy, którzy zostaliście zanurzeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Co to znaczy przyoblec się? Co oznacza szata w Biblii? Oznacza godność. Chrystus dzieli się z wami swoją godnością. Daje wam godność dzieci Bożych, synów i córek Boga.
I mówi dalej apostoł rzecz niesamowitą. Już nie ma Żyda ani poganina, niewolnika ani wolnego. Nie ma już mężczyzny ani kobiety. Bo co to znaczy? Nie, że to znikło, tylko że ta godność, którą otrzymujemy w Jezusie Chrystusie, jest czymś tak wielkim, że te wszystkie różnice, które nas dzielą, które nas dzieliły, mówi apostoł do tej pory, znikają. Że przestają być istotne. Są już nieistotne. Bo wszyscy jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie i należycie do Chrystusa. Jesteście potomstwem Abrahama i zgodnie z obietnicą dziedzicami. Dziedzicami Boga, jak powie w liście do Rzymian. Współdziedzicami Chrystusa, dziedzicami Boga. To jest ta rzecz wielka, którą zresztą też pokazuje Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, kiedy przychodzi ta kobieta i wychwala w gruncie rzeczy Maryję, mówiąc: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. I innymi słowy mówi też, ja też chciałabym mieć takiego syna. I teraz, gdybyśmy wzięli Klemensa Aleksandryjskiego, który też tę Ewangelię interpretuje i tłumaczy, to przeczytalibyśmy u niego, że odpowiedź Pana Jezusa brzmi nie. Chociaż tutaj mamy owszem. Bo tam jest greckie słowo, które można tłumaczyć jako nie i jako tak. Ono jest po prostu wzmocnieniem. I teraz wszystko zależy od tego, jak podejdziemy do interpretacji, jak zrozumiemy to greckie menun, które tam stoi. I Klemens Aleksandryjski tłumaczy to nie, ale błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Gdyby Maryja była matką Jezusa tylko na poziomie prawa i ludzkiej natury, gdyby nie poczęła go przez Boże Słowo, nie żyła tym Słowem, nie nosiła go w swoim sercu, gdyby to nie ono było jej oparciem, Bóg sam i Jego Słowo, byłaby najnieszczęśliwszą z matek na ziemi. Bo nie ma większego nieszczęścia dla matki, niż stać pod szubienicą swojego dziecka umierającego w strasznych cierpieniach. Zapewne dlatego też Klemens ma, on tam ma jeszcze inne powody, żeby przyjmować taką interpretację.
I to błogosławieństwo, nawet w tej ostrej formie, gdybyśmy go tak zrozumieli, to znaczy nie, ale błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je, pełen, w sposób najmocniejszy odnosi się do Najświętszej Maryi Panny. Bo też to jej macierzyństwo z tego słowa wynikało. I to słowo ją uczyniło, jej wiara uczyniła ją szczęśliwą, tą, która przetrwała to wszystko, jak podkreśla tradycja chrześcijańska, jej pierwszej objawił się zmartwychwstały. Tak jest też i z ubóstwem. To, co słyszeliśmy dzisiaj od Klemensa Aleksandryjskiego, że nie to, co zewnętrzne, nie zachowywanie prawa jest sprawą decydującą, prowadzącą do zbawienia. Bo można być nędzarzem, nie mając nic i pełnym namiętności, pełnym pożądliwości. Można mieć bardzo niewiele i być do tego skrajnie przywiązanym. Bo tak naprawdę ubóstwo, jeśli nie wyraża się w bogactwie hojności, jeśli jest skupieniem, skoncentrowaniem się lękowym na tym niewiele, które posiadam, nie jest tym ubóstwem, które prowadzi do zbawienia, nie jest tym ubóstwem, które prowadzi do Chrystusa. Bo nie Chrystus jest Jego nadzieją. Jesteśmy tu dziś, sprawujemy tę Eucharystię we wspomnienie błogosławionego ojca Jana Beyzyma, który, jak wiemy, opuścił wszystko, poszedł do tych najbiedniejszych, poszedł owszem z obrazem Najświętszej Marii Panny, z jej ikoną, ale z nią w sercu wszystko utracił ze względu na Chrystusa, ze względu na Królestwo Boże, stając się człowiekiem niezwykle hojnym na wzór Jezusa Chrystusa. Dał siebie całego tamtym biedakom, wszystko, co miał. Był bogaty, bo był hojny. Oddał to aż do ostatecznego wyczerpania, jak słyszeliśmy, na śmierć. Pan każdego z nas prowadzi inaczej. Nawet jeśli mamy te same powołania, one za każdym razem wyglądają inaczej, bo każdy z nas, każda z was jest inna. Ale to, co jest najważniejsze i to, co nas łączy, to właśnie to, co mówi święty Paweł, że jesteśmy kimś jednym, czymś jednym w Chrystusie Jezusie. On, Jego miłość do nas i nasza miłość do Niego. Amen.